Cztery trybuny w Radomiu? Wiemy, kiedy to możliwe. Gdzie jeszcze stadiony rosną jak na drożdżach, a gdzie na efekty musimy jeszcze poczekać? Wszystko to i nie tylko w najnowszym raporcie z budów polskich stadionów. Gdzie będziemy tym razem? Zaczynamy od Wałbrzycha, Zabrza i Bytomia, a po raz pierwszy i na pewno nie ostatni odwiedzamy Myślenice. Nie omijamy też legendarnego Nowego Sącza, Krosna ani Rzeszowa. Całą podróż kończymy w Radomiu. Gotowi? Startujemy! Stadiony kropka net prezentują Polskie stadiony w budowie. Sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Wałbrzych. Stadion Nowe Miasto. Pojemność trzy tysiące. Data ukończenia grudzień dwa tysiące dwudziesty piąty. Wałbrzych wciąż czeka na przebudowany stadion na Nowym Mieście. Po niemal dwóch latach prac budowa wreszcie przyspiesza. Gotowe jest zaplecze, ustabilizowano skarpy, trwają wylewki pod strefy dla widzów. Dotarły maszty oświetleniowe, przymierzono siedziska. Obiekt zyska sześciotorową bieżnię, a murawa nowoczesne systemy nawadniania. Zabrze. Arena Zabrze. Pojemność trzydzieści jeden tysięcy osiemset siedemdziesiąt jeden. Data ukończenia rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Na stadionie imienia Ernesta Pola w Zabrzu kibice mogą już korzystać z górnego poziomu czwartej trybuny, a jego otwarcie zwiększyło pojemność obiektu do dwudziestu ośmiu tysięcy dwustu trzydziestu sześciu miejsc. Dolny poziom trybuny wciąż pozostaje jednak niewykończony, co sprawia, że o pełnej modernizacji nie może być jeszcze mowy. Warto jednak zaznaczyć, że na oddanej części pojawiły się również miejsca dla dziennikarzy. Bytom. Stadion Polonii. Pojemność dwa tysiące dwieście dwadzieścia. Data ukończenia rok dwa tysiące dwudziesty piąty. Na budowie stadionu Polonii Bytom widać wyraźne przyspieszenie. W miejsce samych wykopów pojawiły się już pierwsze segmenty konstrukcji zachodniej trybuny. Żelbetowe słupy i belki trybun rosną wzdłuż boiska, wyznaczając kształt przyszłej widowni. Elementy nośne ustawiono już niemal na całej długości trybuny. Wzdłuż trybuny prowadzone są też prace ziemne i kanalizacyjne. Jednocześnie wewnątrz budynku klubowego zaszły kolejne zmiany. Na piętrach położono podłogi, a w części pomieszczeń zamontowano przeszklenia i doprowadzono instalacje. Myślenice. Stadion Dalinu. Pojemność dwa tysiące. Data ukończenia rok dwa tysiące dwudziesty szósty.
W Myślenicach trwa budowa nowego stadionu miejskiego dla Dalinu. W ramach inwestycji powstaje budynek sanitarno-szatniowy, naturalne boisko z systemem nawodnienia i drenażu, bieżnia lekkoatletyczna oraz dwa boiska treningowe ze sztuczną nawierzchnią. Do tego trybuna zadaszona na dwa tysiące miejsc, nowa tablica wyników, oświetlenie i nagłośnienie. Prace postępują, ale nie obywa się bez emocji. W czerwcu zburzono historyczną bramę wejściową. Dla wielu mieszkańców był to cichy koniec pewnej epoki. Dziś w tym miejscu nie ma już ani bramy, ani budki biletowej. Nowy stadion ma spełniać wymogi wyższych klas rozgrywkowych. Jeśli interesują Cię budowy stadionów w Polsce i chcesz być na bieżąco z każdym postępem, zostaw suba i łapkę w górę. To dla Ciebie sekunda, a nas motywuje do pracy. Dzięki! Nowy Sącz, stadion Sandecji, pojemność osiem tysięcy sto jedenaście, data ukończenia sierpień dwa tysiące dwudziesty piąty. Po wielu latach oczekiwań, wzlotów i bolesnych dołków w Nowym Sączu wreszcie widać upragniony finał budowy stadionu Sandecji. Obiekt przy Kilińskiego czterdzieści siedem przechodzi właśnie formalny odbiór techniczny, a miasto szykuje się na uroczyste otwarcie zaplanowane na trzydziestego sierpnia. Prace dobiegają końca. Montowane jest ogrodzenie, trwają ostatnie porządki i aranżacja wnętrz. Straż pożarna już wizytuje stadion, a władze miasta zapewniają: tym razem wszystko idzie zgodnie z planem. Symbolicznym zwieńczeniem inwestycji stała się iluminacja. Pierwszy raz uruchomiona dwudziestego ósmego lipca. Kolorowe światła rozbłysły na fasadzie stadionu, dając przedsmak tego, co czeka kibiców Sandecji za niecały miesiąc. Po czterech latach budowy i wielu przesuniętych terminach, to już będzie ten moment, w którym najprawdopodobniej pożegnamy się z tym legendarnym obiektem w naszej serii. Krosno, stadion Mosir, pojemność dziewięć tysięcy, data ukończenia styczeń dwa tysiące dwudziesty szósty. Na stadionie w Krośnie widać wyraźny postęp. Nowa trybuna przy ulicy Legionów osiągnęła niemal docelową wysokość, a teraz rozpoczęto przygotowania do montażu zadaszenia. Powstają rusztowania i podesty, które umożliwią instalację dachu. Nowoczesna pięciokondygnacyjna konstrukcja pomieści ponad tysiąc widzów i spełni wymogi P G E Ekstraligi oraz P K O Ekstraklasy. W środku znajdą się loże V I P, strefa Silver, zaplecze medialne, klub szachowy, a nawet studio telewizyjne. Inwestycja ma zostać ukończona do końca stycznia dwa tysiące dwudziestego szóstego.
Rzeszów. Stadion Resovii. Pojemność siedem tysięcy dziewięćset czterdzieści dziewięć. Data ukończenia listopad dwa tysiące dwudziesty szósty. Trwa budowa Podkarpackiego Centrum Lekkiej Atletyki, jednej z najnowocześniejszych aren sportowych w Polsce. Nowy stadion powstaje w miejscu starego obiektu Resovii przy ulicy Wyspiańskiego dwadzieścia dwa w Rzeszowie. Prace ruszyły w styczniu i, jak zapewnia ratusz, wszystko idzie zgodnie z harmonogramem. Na placu budowy nie ma miejsca na przestoje. Rozebrano już dawny budynek klubowy, wycięto drzewa, przebudowano kolidujące sieci podziemne. Na miejscu widać już konstrukcję żelbetową przyszłych trybun z wyraźnie zaznaczonymi belkami zębatymi oraz słupami nośnymi. Budynek klubowy rośnie w oczach, prowadzone są roboty murowe, stropy i instalacje kablowe, zarówno elektryczne, jak i teletechniczne. W ostatnich dniach rozpoczął się montaż stalowej konstrukcji dachu nad trybunami. Pierwsze segmenty kratownic zostały już osadzone na słupach nośnych i zaczynają wyznaczać zarys zadaszenia. Całość będzie zadaszona w sposób, który zapewni ochronę przed warunkami atmosferycznymi bez zacieniania bieżni i murawy. Radom. Stadion Radomiaka. Pojemność czternaście tysięcy czterysta czterdzieści. Data ukończenia luty dwa tysiące dwudziesty szósty. Na stadionie Radomskiego Centrum Sportu tempo prac nie zwalnia ani na moment. Na wschodniej i zachodniej trybunie codziennie widać postęp. Konstrukcje są niemal gotowe, dachy są coraz bliżej całkowitego zamknięcia, a już za chwilę rozpocznie się montaż siedzisk. Z uwagi na pracę na wysokościach ważna jest też pogoda i panujące warunki. Obecnie na budowie zmagają się ze zbyt silnym wiatrem, co ma ogromne znaczenie przy bezpieczeństwie pracujących. Dzięki łagodnej zimie i dobrej organizacji budowa wyprzedza harmonogram. Wszystko więc wskazuje na to, że chociaż termin końca prac ustalono na początek dwa tysiące dwudziestego szóstego roku, Radomiak Radom zagra przy pełnych trybunach jeszcze w tym roku. Nieoficjalnie mówi się o dwóch wyjątkowych meczach w listopadzie z Cracovią i Górnikiem Zabrze. Pierwszy z nich ma być oficjalnym otwarciem całego stadionu. W drugim ma dojść do pożegnania klubowej legendy, Leandro. A teraz czas na niespodziankę. Stadionowe spekulacje to nowy segment, w którym błyskawicznie poruszymy najnowsze plotki. O jakich budowach, modernizacjach czy burzeniach mówi się w kuluarach? Prezes Wisły Kraków Jarosław Królewski w rozmowie w kanale sportowym stwierdził, że jego zdaniem miasto i klub skorzystaliby ze zburzenia stadionu Henryka Reymana. W jego miejsce powinien stanąć nowszy, większy i bardziej uniwersalny obiekt.
Robert Dobrzycki, właściciel większościowy Widzewa, mówi wprost: jak już zmieniać, to znacząco. Według biznesmena trzydzieści dwa tysiące miejsc to racjonalny plan. Dobrzycki rozpoczął już rozmowy z miastem na temat trzydziestoletniej dzierżawy stadionu. Projekt ma stworzyć firma J S K Architekci. dwudziestego dziewiątego lipca podpisano umowę dotyczącą rozbiórki budynków i obiektów kompleksu stadionowego przy ulicy Cichej w Chorzowie. Zakończenie rozbiórki planowane jest na koniec tego roku. W ciągu kilku miesięcy powinniśmy poznać szczegóły projektu i wizualizacje opracowane przez Lab Studio. Który kolejny stadion jako pierwszy pojawi się w naszej serii? Czekamy na Wasze typy w komentarzach. Tymczasem na nas pora. Kolejne produkcje same się nie zrobią. Do zobaczenia.